Siemanko, witam w kolejnym odcinku na kanale Królicza Strefa. A dzisiaj małe zakupy. No i jak mogliście zauważyć na początku filmu, byłem dzisiaj właśnie po słomę. Jeszcze w tym tygodniu będę musiał zajechać po worek albo dwa worki granulatu, gdyż już mi się skończył. Tutaj przyniosłem z domu poidła. Dzisiaj znowu minusowa temperatura, chyba minus 12 w nocy było. Także wieczorem poidła ściągłem, dałem do domu. Za chwilę je powieszę króliczkom. Doleję wody i za momencik wracamy i troszeczkę pogadamy. No, króliczki sobie smoczkują, wodę sobie piją. A ja może jeszcze dwa zdania o mieszance. Tutaj jest standardowa mieszanka, którą stosuję do królików, którą możecie zobaczyć na filmie, jak przygotowywuję, ale postanowiłem, że zrobię jeszcze jedną mieszankę, a mianowicie do królików młodych, żeby lepsze przyrosty miały. I tutaj w tej mieszance znajduje się więcej granulatu, a jest to dokładnie 50 na 50, czyli wiadro ziarna i wiadro granulatu. Także tak to mniej więcej wygląda. No i plus wiadomo dodatki takie jak łodyga lucerny, kopru, pietruszki, no i chlebka świętojańskiego, którego tutaj nie mam, bo akurat do tej mieszanki nie dałem, ale jest zakupiony, także w następnej już na pewno się pojawi. Dobra, to teraz przechodzimy do królików. No i pierwszy rudzielec. Dzisiaj idzie ten na ogień do kamery. Powiem wam, sprawdziłem sobie płeć tego królika, no i okazało się, że to jest jednak samiczka. Także została jedna samiczka burgundzka. Jeśli ktoś jest chętny, to zapraszam. Samiczka ma około 2 kg wagi, ona ma 3 miesiące już skończone. Jedzonko jest. Także tak to wygląda. Dorzucimy jeszcze jej na koniec siana. No i to w sumie tyle. Przechodzimy sobie do następnych. No i jesteśmy u samczyka belgijskiego. Tu też już by przydała się Wymiana ściółki, ale powiem wam, że to jest tak zmarznięte, że normalnie kłopot to wyciągnąć. Poczekam może na troszkę cieplejsze dni, które mają się podobno w tym tygodniu pojawić. Może to troszeczkę puści. A na koniec odcinka tego pana sobie jeszcze zważymy, bo tam pytacie mnie w komentarzach, jaką wagę ma królik. No miał około 7 kg, między 6,5. No zobaczymy. Dzisiaj zważymy sobie na koniec odcinka. No i dokładnie zobaczycie, ile ten samczyk waży. Mam nadzieję, że w niedzielę uda mi się dokupić do niego samiczkę. Jest giełda, tym razem na 100% już tam jadę. Także zobaczymy. Okej. Samiczka wiedeńska. Dopuszczałem ją 8 stycznia. Wykotu nie było, ale jak pamiętacie, też w którymś filmiku było kontrolne dopuszczenie i samiczka dała się również pokryć. No i powiem wam, że coś tu się dzieje jakieś. Tu jest wykotnik. Tyle słomy w nim na pewno nie było. Tutaj dzisiaj z rana samiczka miała taką dziurę, jak wyglądało coś jak gniazdo. No nie wiem. Na razie nie chcę krakać. Zobaczymy, co będzie, to będzie. Jeśli wykotu nie będzie, to najszybciej dopuszczę sobie w marcu. Jak troszeczkę te mrozy miną, bo nie chcę za bardzo ryzykować. Dobra. Przejdziemy sobie niżej do samczyka, u którego pomału również trzeba będzie wywalić ściółkę. Nie wiem, jak to jest u was, ale tutaj ten samczyk skubaniec cały obornik wygarnia no na środek, tak przekopuje. Rzucę mu siana również łapkami, tak przebiera, że wszystko wyrzuca na dół i widzicie, bez przerwy ino drapie. Także nie wiem, co to za ewenement. Tak akurat robi, no. Dobra, sobie przysypię im jedzonka i przejdziemy sobie dalej. No i teraz lądujemy u mieszańcy. Sypiemy im od razu tej mieszanki z tą większą ilością granulatu. Zobaczymy, czy będą jakieś większe przyrosty. Dosypiemy jeszcze do karmidła. I okej.
Tak to wygląda. Teraz przejdziemy do mamy obok. I co? Bez młodych lepiej? Lepiej, co? Pieszczoszku. Taka mama fajna. Zobaczcie. Tak łagodna samiczka. Głaskać no by się chciała za łóżkami. Tak. Granulacik masz. Proszę. A jak tam? Dobra, zjedzone. Dobrze. Teraz ci tam dosypujemy. Proszę bardzo. Zajadaj. No i zostało nam już tylko i wyłącznie rudzielce. No jesteśmy. Ej, tu też macie. Nie musicie się tak bić. Muszę was nakierować. Tak to wygląda. Całe mokre. Bo jak się przyssały do poidła, to mama też. Głowa umyta. <laughs> No, fajnie rosną. Oby jak najwięcej samiczek było, bo chciałbym sobie zostawić przynajmniej dwie. Przynajmniej. Dobra. I przechodzimy sobie do tamtej klatki. Dzisiaj pogoda piękna, słońce świeci elegancko. Ale zimno. Co kaczuchy? Dobra. Kanał o królikach, a nie o ptaszkach. Dobra. Jesteśmy u samczyka. Kurczę, łopatki nie wziąłem. Dobra, nasypiemy z ręki. Nie będę się już wracał. Dwie garście. Szamaj. O! Ty nie bardzo pojadłeś.
Ale garści dosypiemy. Siana brak. Trzeba wam będzie uzupełnić. Okej. Jeszcze siano dorzucimy. Tak jak u ciebie. O, tutaj też porządek by się przydał zrobić. Ale tak jak mówię, wszystko jest tak zmarznięte, że no nie idzie tego opanować. Okej. Tam coś zostawiłaś. Ty zjesz granulat z ręki. No masz. Pewnie, że zjem. <laughs> Fajna. Dobra, dosypię też dwie garści. Łopatka została przy tamtej klatce. No. Także super. Zajadają. Tu również sianka brak. Dorzucę sobie potem jeszcze na koniec. A teraz lecę po wagę, no i ważymy sobie samczyka Belga. Tak na szybko. Zobaczymy, jaka w końcu jego dokładna waga. No i tak, waga przygotowana, wytarowana. Mam nadzieję, że to widać. 0. Także idziemy po samca i sprawdzamy. Samczyk już na wadze. I tutaj waga nam pokazuje. Kurczę no. Co ty robisz? Siedź spokojnie. Jak to przed chwilą robiłeś. No. Dobra. Siedzi 6 kilo 700. Czyli tak jak pisałem, około 7 kg. 6750. Także tak to wygląda. Jeszcze raz. O, teraz to było widać. 6700, około 6750. Pokaż no się nam tu jeszcze do kamery. Jak będziesz grzeczny, to ci panią przywieziemy w niedzielę. <laughs> Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.